Hej, siema, to Miazga16, witam was w kolejnym odcinku testowania. Dzisiaj przetestujemy sobie energetyka, będzie to energetyk marki Delito, czyli to jest energetyk stokrotkowy. Moi drodzy, jak testowałem kiedyś energetyki stokrotkowe, to tego energetyka nie było w sklepie i to jest po prostu jeszcze jeden z energetyk z tamtej linii energetyków, tylko tyle, że nie przetestowałem go, bo nie było go wtedy w sklepie. To jest jakiś cranberry, nie wiem, co to jest za smak. A żurawina z tauryną. Żurawina, no dobra, zobaczymy, czy żurawina będzie dobra. Jeżeli nie, no to niestety szkoda. Może być. Może być. Dobry, taki słodki, owocowy smak. Czuć żurawinę, jednak najlepszy energetyk z tej linii to był ten miętowy, który naprawdę był pyszny. <clears throat> Jednak ten energetyk mogę wam śmiało polecić. Mogę wam go polecić, jeżeli chodzi o tanie energetyki. Także, moi drodzy, to niestety będzie taki krótszy odcinek, ale jeszcze dzisiaj nagram dla was jeszcze jeden odcinek z testowania energetyków, także myślę, że to będzie spoko. Będziecie mieć dwa filmy, znaczy dwa filmy pod rząd z testowania energetyków. Także co? Zapraszam was oczywiście do subskrypcji kanału wraz z dzwoneczkiem, zostawienia łapeczki w górę, komentowania, udostępnienia. Zapraszam was także na poprzedniej mojej filmy, do następnego na razie, cześć, hej, hej. No i właśnie chciałem coś jeszcze powiedzieć. Jak na razie nie będę nagrywać serii z Good Pizza, Great Pizza, bo niestety twórca uszkodził grę. Po prostu twórca wydał taką aktualizację, która uniemożliwiła granie w jego grę, więc niestety na razie Good Pizza, Great Pizza nie będzie przeze mnie nagrywana, ale gdy wyjdzie aktualizacja, która już naprawi ten błąd, to już będę mógł na spokojnie, moi drodzy, te odcinki dla was nagrywać. Tyle chciałem tylko powiedzieć, także narka.